Dzień dobry, witają Państwa Karol Wenus.
I Marcin Lizurek.
Dzisiaj kolejny program Po Stronie konsumenta. Program, w którym stoimy po stronie konsumenta, czyli po Państwa stronie i będziemy stać po niej zawsze. Dzisiaj chcielibyśmy omówić taki temat: zmienna stopa oprocentowania kredytu. Niby to jest oczywiste, większość kredytów w Polsce ma właśnie taką zmienną stopę. E, niby wiemy, o co chodzi, ale tak naprawdę na czym dokładnie to polega.
No właśnie, Karolu, jakbyś mógł powiedzieć, na czym polega ta zmienna stopa procentowa?
Więc zacznij, zacząłbym od tego, że kredyt może być oprocentowany według dwóch stawek, sposobów. Albo to jest stała kwota oprocentowania i to jest dosyć jasne, klarowne, nie trzeba tłumaczyć, po prostu odsetki są wyrażone w pewnej, w pewnej liczbie. Przykład. Odsetki stałe mogą być określone za pomocą klauzuli o treści. Kredyt jest oprocentowany w wysokości cztery procent w stosunku rocznym. Jasne, klarowne, nic nie trzeba tłumaczyć. Natomiast w przypadku zmiennej stopy oprocentowania, no ta sprawa jest y, dużo bardziej skomplikowana. Dlatego, że to, jaka, to, y, jaka jest ta kwota oprocentowania, stawka oprocentowania, może być zmienne w czasie. I gdy zawieramy umowę kredytu, ta stawka oprocentowania może wynosić X. Ale za, po kilku miesiącach może się okazać, że nasz kredyt nie jest oprocentowany stawką X, ale stawką X minus dwa. Wtedy jest super, bardzo się cieszymy jako konsumenci. Natomiast może się um, z drugiej strony okazać, że nie jest to X minus dwa, ale na przykład x minus plus jeden albo x plus trzy. No i wtedy zaczyna się yy, lekki problem, dlatego że ta zmienna stopa oprocentowania może być korzystna, jak i niekorzystna dla kredytobiorcy. Przede wszystkim ona jest niekorzystna dlatego, że ryzyko zmian, yy, zmian czynników, od których jest uzależniona ta ta stopa oprocentowania, ryzyko to jest przerzucone na konsumenta. Jakie to są czynniki, to jeszcze dzisiaj sobie, prawda, powiemy o tym, o tym dokładnie. Natomiast właśnie konsument zawsze musi patrzeć na to, czy pewne wskaźniki ekonomiczne zmieniają się w sposób korzystny czy niekorzystny dla niego. Mamy specyficzny czas w Polsce, dlatego że ostatnie lata były, można powiedzieć, idyllą, bo stopa, stopy procentowe ogłaszane przez Radę Polityki Pieniężnej szły w jednym kierunku, czyli radykalnie w dół. No można powiedzieć nie do zera, ale niemal do zera w pewnym, w pewnym momencie. Sytuacja radykalnie się zmieniła, mianowicie z uwagi na no szalejącą inflację, tak możemy powiedzieć, że ta inflacja no chyba trochę wymknęła się spod kontroli,
Zdecydowanie.
no to jednak Rada Polityki Pieniężnej musi podejmować działania w kierunku podwyższania stóp, stóp procentowych i ta podwyżka stóp procentowych no już wpływa bardzo niekorzystnie dla kredytobiorców, którzy no niestety muszą patrzeć na to, jak zmieni się, jak zmieni się ich miesięczna rata. Do tego chciałbym przejść później, bo ty najlepiej, Marcinie, ty to wytłumaczysz na konkretnych przykładach, jak zmiana stóp procentowych wpływa na konkretną wysokość raty przy danej wysokości, wysokości kredytu. Ja chciałbym tylko powiedzieć, że stopa oprocentowania przy zmiennej, przy zmiennym oprocentowaniu zawsze musi być, musi referować do pewnej obiektywnej, obiektywnej wartości. Czyli nie może to być dowolnie ustalane, ale na przykład musi się to odnosić, powinno się odnosić, nie zawsze tak było i nie zawsze tak jest, ale powinno się to odnosić na przykład do stawki WIBOR albo jakiejś innej, innej wartości, innej wartości, którą konsument sam może, sam może zbadać. I na tej podstawie obiektywny miernik funkcjonujący w gospodarce, w ekonomii powoduje, że konsument albo ma taką samą wartość tej stopy oprocentowania, jak zawierał kredyt, albo ma wyższą, albo ma niższą. Natomiast to musi zależeć od pewnych obiektywnych mierników.
Zgadza się, tak. Patrząc nawet na, na ten problem historycznie, poza takimi prostymi współczynnikami, do których, znaczy prostymi w kontekście, że każdy z nas w miarę rozumie, tak, czym, czym jest na przykład WIBOR. Historycznie patrząc, oprocentowanie kredytów czy pożyczek odwoływało się kiedyś, na przykład w latach dziewięćdziesiątych, pewnego typu kredyty, na przykład do współczynnika inflacji, C P I, tak, czyli inflacji konsumenckiej. Więc to nie jest takie ewidentne, na czym opiera się to zmienne oprocentowanie. I może, Karolu, jakbyś mógł wyjaśnić, no właśnie, od czego zależeć może to oprocentowanie, jak te klauzule mogą być w konkretach skonstruowane?
To jest kwestia, która była przedmiotem orzecznictwa Sądu Najwyższego, wystąpień i opinii stanowisk Rzecznika Finansowego, prezesa U O K I K u wielokrotnie. No przede wszystkim wskazać należy, że dane kryterium ma być obiektywne, sprawdzalne, na tej zasadzie, że konsument nie będąc profesjonalistą, wie, że w przypadku podwyższenia danego y, czynnika ekonomicznego, jego kredyt powinien wzrosnąć o tyle albo spaść o tyle. Dobrym przykładem jest, jest WIBOR. Jeżeli zmienna, klauzula zmiennej, zmiennego oprocentowania jest stworzona w ten sposób, że jest to, kredyt jest oprocentowany, stała marża banku plus wskaźnik WIBOR, na przykład trzy M czy sześć, czy, czy sześć M, wtedy konsument może zbadać, jak wygląda stawka WIBOR, jak wygląda marża banku i może sobie dodać, czyli jest to sprawdzalne przez konsumenta, czy mówiąc kolokwialnie, bank go nie oszukał. Nie sugerujemy, że banki oszukują, natomiast y, sądy jednoznacznie wskazały, że konsument musi mieć możliwość sprawdzenia tego, czy ta stawka została wyliczona. Ale to nie wszystko.
No właśnie. Poza tym, że, że musi wiedzieć, w jaką stronę i na czym będzie się opierać, to jeszcze od czego, od czego zależy. To znaczy, może jakbyś, jakbyś mógł opisać, kiedy ta stawka się zmieni, jak, jaki moment decyduje o tej zmianie, jak to jest uregulowane, czy w konkretnych umowach i, i jak orzecznictwo się co do tego odnosi.
No właśnie, bo y, klauzule, które funkcjonowały w przeszłości, o czym też, też za chwilę powiemy, pozostawiały pewne niedomówienia. Mam przykład. Jest, nie będziemy mówić, jaki bank stosował, ani w jakiego typu kredycie, ale klauzula zmiennego oprocentowania brzmiała następująco. Stopa procentowa kredytu może ulec zmianom w okresie trwania umowy w przypadku zmiany co najmniej jednego z następujących parametrów finansowych rynku pieniężnego i kapitałowego. Oprocentowania lokat międzybankowych, stawek WIBOR, rentowności bonów skarbowych obligacji Skarbu Państwa lub zmiany stóp procentowych N B P oraz w zakresie wynikających ze zmiany tych parametrów. A to zostało zakwestionowane akurat przez U O K I K, natomiast na podstawie też orzecznictwa, w tym orzecznictwa Sądu Najwyższego. Jaki jest problem akurat z tą klauzulą? Po pierwsze, co to znaczy, że może ulec? Może ulec, czyli jeżeli wskaźnik WIBOR, stawka WIBOR zostanie podwyższona, no to bank może podwyższyć, czyli wtedy jest to jego dyskrecjonalna władza, czyli on podwyższa. No dobra, ale jak WIBOR z kolei spada, no to bank dalej nie ma, nie jest zobligowany do zmiany tego, ale może to zrobić. Czyli e, teoretycznie na podstawie takiej, a nie innej klauzuli Bank w przypadku zmiany stawek czynników ekonomicznych korzystnych dla konsumenta mógłby nie obniżać stawki oprocentowania, zaś w przypadku zmian korzystnych dla banku, a niekorzystnych dla konsumenta, mógłby je zmieniać, zmieniać dowolnie. Co więcej, akurat w tej klauzuli jest wskazane, że ma to następować w zakresie wskazanym. To jest, to jest dobrze, ta klauzula nie jest w całości dobra, ale to jest akurat w niej dobre. No co to znaczy w zakresie? Czyli jeżeli nie jest wskazane, że w przypadku spadku WIBOR-u ma to być obniżka, bo teoretycznie jest to zmiana. Jest to zmiana, czyli yy, patrząc na sprawę trochę absurdalnie, jeden ze współczynników, czynników, od których jest uzależniona stawka oprocentowania, się zmienia, czyli bank może zmienić oprocentowanie kredytu, ale nie jest wskazane w jakim kierunku. Więc mógłby teoretycznie przy spadce WIBOR podwyższyć to oprocentowanie. No jest to przede wszystkim również ta klauzula, którą przeczytałem, ona jest nieprecyzyjna, czyli konsument nie może zbadać, czy ta stawka została zmieniona dobrze w jego kredycie, czy też nie. No bo nie wiadomo, czy to ma być oprocentowanie lokat międzybankowych, czy rentowność bonów, czy zmian, zmiana stóp procentowych, a niektóre banki i parabanki używały jeszcze to, o czym mówiłeś wcześniej, czyli współczynnika inflacji, współczynnika stawek publikowanych, publikowanych przez G U S. Czyli przede wszystkim klauzula zmiennego oprocentowania ma być precyzyjna, musi być, e, musi być wskazane, w którym kierunku e, następuje ta zmiana, w jakim zakresie, czyli że jeżeli stawka WIBOR wzrasta o jeden punkt procentowy, e, to kredyt też wzrasta o taką kwotę, a nie na przykład o trzy. I te wszystkie e, okoliczności muszą zostać uwzględnione przez bank przy konstruowaniu zmiennej stopy procentowej i klauzuli dotyczącej zmiennej, zmiennego oprocentowania, bo przeciwnie, no, bank może się narazić na pewne niebezpieczeństwo, o, której, o którym powiemy trochę później. Natomiast zanim o tym powiemy, to funkcjonuje coś takiego, czasem się mówi, że jest okresowe stałe oprocentowanie kredytów. Co to takiego?
Mhm. Może zacznę od, od słowa wstępu. Kredyty w naszym kraju, kredyty hipoteczne, bo na tych się zazwyczaj skupiamy, analizując produkty kredytowe, niemal w stu procentach oparte są na wspomnianej przez, przez Ciebie, omówionej przez Ciebie zmiennej stopie procentowej.
Natomiast nie jest to standardem na Zachodzie, gdzie kraje rozwinięte, kraje Europy Zachodniej, jak i Stany Zjednoczone od dziesiątek lat proponują klientom hipotecznym stałą stawkę procentową, która obowiązuje albo przez długi czas, długi okres w stosunku do czasu trwania całej umowy, albo w ogóle przez cały okres trwania umowy. I statystyki tutaj są bardzo niekorzystne, jeżeli chodzi o, o kredytobiorców polskich, bo dajmy na to w Danii taki współczynnik kredytów ze stałą stopą procentową to jest aż siedemdziesiąt pięć procent, a w Belgii osiemdziesiąt pięć procent kredytów, które co najmniej na dziesięć lat mają zabezpieczoną stałą stopę procentową. W związku z takim obrazem rynku zachodniego Komisja Nadzoru Finansowego pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, a konkretnie w grudniu, wydała rekomendację S. To jest taka rekomendacja dla sektora bankowego. Ona nie jest bezwzględnie wiążąca, natomiast regulator, jakim jest K N F, no mają na uwadze przy, przy kontrolowaniu rynku bankowego. Ta rekomendacja wprowadziła obowiązek posiadania przez banki oferty kredytów hipotecznych z okresową stałą stopą procentową. Niestety w tej rekomendacji ta stała stopa została ograniczona do pięciu lat. To znaczy banki oczywiście mogą wprowadzić na dłuższy okres, natomiast no, prowadząc działalność nastawioną na zysk i spodziewając się wzrostu tak, kursu, znaczy stawki, stawki oprocentowania, raczej nie oferują ponad te pięć lat.
Wiemy, jak to wygląda w praktyce.
No i ta regulacja obowiązuje od lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i faktycznie analizując oferty banków, wszystkie, wszystkie wprowadziły tego typu produkty. Natomiast ja tak z, z ciekawości przed dzisiejszym programem udałem się do, do jednego z takich wiodących banków i zapytałem, jak to, jak to właśnie wygląda w praktyce. I tutaj doradca kredytowy powiedział mi, że praktycznie te produkty cieszą się zerowym zainteresowaniem Polaków. Aż był zdziwiony, szczerze mówiąc, tym, tym faktem. I odnosząc to do e, dwukrotnej już w ostatnim czasie podwyżki stóp procentowych, jeżeli kredytobiorca, e, przyszły, tak, kredytobiorca podczas procedury kredytowej e, zdecydował się na taką stałą stopę, to już dzisiaj ona by się zrównała z tym, jaka jest wysokość WIBOR trzymiesięcznego. Czyli już ta podwyżka zrekompensowałaby mu początkowy, większy koszt takiego produktu kredytowego. I Te oferty banków oczywiście ewoluują, to znaczy one dostosowują się do wzrastających stóp, jeżeli chodzi o, o również tą stałą stawkę procentową. I to, co na, na dzień dzisiejszy, jak wygląda oferta jednego z banków, ta stała stopa jest dwukrotnie wyższa niż dzisiejszy WIBOR trzymiesięczny. Jak to wygląda na przykładach? Tak? Jak to na, wygląda na takim przykładzie, który, który staramy się zawsze nim operować, żeby tak zapadał w pamięć, to znaczy kredyt na trzydzieści lat na kwotę trzysta tysięcy złotych. W przypadku kredytu o zmiennym oprocentowaniu, ta, to oprocentowanie na dzień dzisiejszy, na datę zawarcia umowy wynosiłaby przy marży jeden przecinek osiem punkta procentowego trzy przecinek osiemdziesiąt dziewięć punkta procentowego, a przekładając to na ratę, miesięczna rata wyniosłaby tysiąc czterysta dziesięć złotych. Natomiast w tym samym banku przy y, wyborze okresowej stałej stopy procentowej na pięć lat, ta, to oprocentowanie łączne wyniosłoby pięć przecinek dwadzieścia dwa punkta procentowego, a rata wyniosłaby tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych, czyli na dzień dzisiejszy byłoby to dwieście czterdzieści złotych więcej, natomiast jest to pewne zabezpieczenie na przyszłość. I yy, starając się przedstawiać Państwu zarówno ze względu z takiej od strony prawnej, ale no siłą rzeczy, tak, mówiąc o kwestiach ekonomicznych, no również posługujemy się, tak, takimi pojęciami. To, to co możemy zarekomendować, żeby zastanowili się Państwo również nad tą opcją. Rozważyli, jakie, jakie ryzyka z tą czy, czy, czy drugą opcją mogą się wydarzyć. Także, także to, to tyle, jeżeli chodzi o, o kwestię stałej stopy, choć jeszcze, przepraszam, jeszcze o jednej rzeczy wspomnę, to znaczy nawet ci kredytobiorcy, którzy już mają kredyt w złotówkach, zawarli go przed lipcem bieżącego roku, oni również mają możliwość wystąpienia o przekształcenie oprocentowania na okres pięciu lat na oprocentowanie stałe. Także jest to też pewna, pewna możliwość, nad którą można, jak ktoś, jak ktoś uważa, że może to być dla niego korzystne, może warto rozważyć.
Dobrze, mamy teraz w Polsce taką oto sytuację, że wzrosły stopy procentowe, no i e, niestety wygląda na to, no oczywiście nie strasząc, natomiast no wszystko, wszystko na to wskazuje, że ten wzrost stóp procentowych to nie jest koniec. Większość kredytów no to jest jednak zmienna stopa oprocentowania, e, uzależniona od stóp procentowych e, ogłaszanych przez, e, przez e, Radę Polityki Pieniężnej, tak.
Radę Polityki Pieniężnej.
E, No więc jakbyśmy tak na przykładach pokazali, jak wraz ze wzrostem właśnie stopy referencyjnej może wzrastać taki przykładowy kredyt.
Mhm. No to posługując się wspomnianym przykładem, kredyt na trzydzieści lat, kwota trzysta tysięcy złotych. Po ostatniej podwyżce stóp procentowych, w sytuacji, w której marża banku, czyli ten stały czynnik oprocentowania, wynosi dwa i pół punkta procentowego, oprocentowanie naszego kredytu na dzień dzisiejszy, wczoraj sprawdzałem ostatni współczynnik WIBOR trzy M, wyniosłaby, wyniosłoby cztery przecinek dwa punkta procentowego. Rata kredytu wyniosłaby w związku z tym tysiąc czterysta siedemdziesiąt złotych. Jeżeli rozważamy dalszą podwyżkę stóp procentowych, a przypomnijmy, że już ósmego grudnia tego roku będzie następne posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i ta podwyżka potencjalnie może się wydarzyć. Jeżeli rozważamy wzrost WIBOR do dwa i pół punkta procentowego, czyli poziomu z dwa tysiące czternastego roku, nie tak dawno. Rata wzrasta nam do kwoty tysiąc sześćset dziesięć złotych, sto czterdzieści złotych. Patrząc dalej na, na to, jak wyglądało to wszystko historycznie. W okresie największego boomu kredytów frankowych dwa tysiące ósmy rok WIBOR wynosił sześć i pół punkta procentowego. W takim wypadku nasze oprocentowanie kredytu wynosi już dziewięć procent w skali roku. No, wydaje nam się to bardzo, bardzo dużo, jak na obecny koszt pieniądza.
No, radykalna podwyżka.
Rata wzrasta do niebagatelnej kwoty dwa tysiące czterysta dziesięć złotych. Czyli już mamy wzrost o ponad tysiąc złotych.
Przypomnijmy, z jakiego poziomu. Z poziomu przed podwyżką, tą ostatnią podwyżką stóp procentowych.
Sprzed poziomu tak, no tysiąc trzysta niecałych złotych, tak?
Tak, tak, niecałe tysiąc trzysta złotych potencjalnie może wzrosnąć, wzrosnąć nawet do dwóch tysięcy czterystu złotych. No, radykalna, radykalna, ogromna podwyżka.
Radykalna. Oczywiście nie wiemy, czy, czy tak się stanie.
Oczy...
Warunki z dwa tysiące ósmego roku również były unikalne, bo, bo była to no, sytuacja chwilę przed, przed kryzysem wielkim finansowym. Ten koszt kredytów w złotówkach był, był nadal wysoki w stosunku do, do innych walut, co, czego znamienitym przykładem jest właśnie decydowanie się przez ponad osiemdziesiąt procent ówczesnych kredytobiorców na kredyty frankowe.
Dobrze, to mówisz o dwa tysiące ósmym roku, kiedy była unikalna sytuacja, jak mówisz, to cofnijmy się jeszcze bardziej. Oczywiście nie chcemy prognozować, nie chcemy wieszczyć, że tak się stanie, ale chodzi o podanie pewnego przykładu obrazowego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku inflacja w Polsce osiągnęła poziom siedem przecinek trzy procent, no to akurat jest zbliżony do, do, do dzisiejszego.
Do dzisiejszego odczytu.
No, no dobrze, nie chcemy straszyć, ale powiedzmy trochę o tym, jak wtedy wyglądały te stawki, stawki kredytów.
Mhm. Tak, w tamtym czasie, w tym dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, stopa referencyjna wahała się bardzo, bo wynosiła od trzynastu do aż szesnastu i pół punkta procentowego. Przyjmujmy, przyjmijmy dla naszych wyliczeń średnią czternaście procent. W takim wypadku już nasz symulowany kredyt miałby oprocentowanie szesnaście przecinek pięć punkta procentowego, a rata kredytu wynosiłaby cztery tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście to są sytuacje nie do porównania z, z dniem dzisiejszym, bo wiemy, w jakiej sytuacji wtedy była polska gospodarka, nie byliśmy w Unii Europejskiej, ten dostęp, dostęp naszego rynku na zewnątrz był również ograniczony. Natomiast no, analogia inflacyjna akurat tutaj nam się powiela.
Dobrze, to ja mam takie pytanie, bo zaczęliśmy od tego, że istnieją różne klauzule zmiennego oprocentowania. Wskazaliśmy, jakie powinny być te, te warunki, od których może być uzależnione oprocentowanie, ale czy w przeszłości zdarzały się takie sytuacje, o których wiemy, że te klauzule były przez banki czy parabanki konstruowane, konstruowane źle, w niewłaściwy sposób, w sposób błędny, niedozwolony, językiem prawniczym powiedzielibyśmy w sposób abuzywny.
Tak, jak najbardziej takie przypadki się zdarzały. Myślę, że w ogóle kwestią abuzywnym odnoszącym się do oprocentowania i skutkom takim daleko być może idącym, myślę, że przygotujemy na ten temat w ogóle oddzielny program, bo, bo to jest na tyle ciekawe zagadnienie i również dotykające tak wielu osób.
To jest bardzo ważne zagadnienie, któremu chcielibyśmy poświęcić dłuższą chwilę, żeby to dokładnie, dokładnie wytłumaczyć, bo to jest ważne i dające, dające potencjalne możliwości kredytobiorcą.
Tak, natomiast o, o, o tych przykładach, one się zdarzały, one były również kwestionowane przez U O K I K, tak jak zacytowałeś e, tą zakwestionowaną klauzulę. No i, i temat jest, jest bardzo ciekawy, bo kiedyś no, sektor bankowy dość swobodnie, wydaje się, podchodził do tychże klauzul i wprowadzał duży, duży element uznaniowości w ich konstruowaniu i tutaj mówię zarówno o, o bankach wspomnianych przez Ciebie, jak i parabankach, no, różnego rodzaju instytucjach finansowych.
No właśnie i pytanie, co, co wtedy można zrobić, bo kiedyś wydawało się, że z bankiem absolutnie nie da się wygrać. Pan je, było takie, takie, takie przekonanie, takie powiedzenie, bank zawsze musi wygrać, nie walcz z bankiem, nie masz, nie masz szans. Otóż są szanse i najlepiej pokazali to frankowicze, gdzie też to częściowo <laughs> dotyczy właśnie klauzul związanych, związanych z oprocentowaniem. Oczywiście nie wchodzimy w szczegóły, bo tam jest bardzo wiele innych, innych okoliczności, które omawiamy w, w naszych pozostałych programach. Natomiast jeżeli taka klauzula narusza przepisy, jest abuzywna, jest niedozwolona, w przypadku w ogóle kredytu konsumenckiego jest dużo prostsza sprawa, bo tam można dochodzić tego przed sądem, że nie został wskazana ta stopa oprocentowania, jako że została wskazana w sposób niedozwolony, to ono, ona w ogóle w odpowiedni sposób nie została, o niej nie został poinformowany konsument, a zatem e, można zastosować e, tak zwaną sankcję kredytu darmowego, czyli konsument zwraca tylko sam kapitał bez kosztów, bez kosztów dodatkowych. Ale w przypadku innych kredytów to nie jest tak, że nie mamy możliwości w żaden sposób ratowania się i konsument jest na straconej pozycji, bo właśnie przykład frankowiczów pokazał, że dochodząc swoich roszczeń przed sądem, można i wskazując sądowi, że dane klauzule są niedozwolone, że są abuzywne, że dotyczy to głównych świadczeń, można uzyskać nieważność kredytu, umowy kredytu, co sprowadza się do tego samego, czyli oddajemy sam kapitał.
Tak jest i dlatego właśnie wielokrotnie w naszych programach y, wspominaliśmy o tym, aby, y, aby nie stygmatyzować czy nie, w pewien sposób nie stawiać frankowiczów na takiej przeciwko kredytobiorcom złotówkowym, bo tak jak wspominaliśmy, ten dorobek orzeczniczy, który powstał na tle spraw frankowych precedensowy na skalę Polski, również przyda się w przyszłości kredytobiorcom złotówkowym.
Przeciwko, przeciwko, tak, przeciwko złotówkowym, tak.
Tym samym gramy, można powiedzieć, do jednej bramki.
Bardzo dobre podsumowanie naszego programu, że kredytobiorcy, niezależnie czy frankowicze, czy kredytobiorcy złotówkowi, grają do jednej bramki. I szanowni Państwo, do jednego Państwa namawiamy, aby zawsze patrzeć na dostępne możliwości, patrzeć na to, jakie są szanse na dochodzenie swoich słusznych praw względem banku. Nie, nie stoicie, już nie stoicie Państwo na straconej pozycji i myślę, że tym akcentem możemy podsumować ten program po stronie konsumenta, czyli program, z którym stoimy po Państwa stronie. Za uwagę dziękuję.
Marcin Lizurek?
Karol Wenus, do zobaczenia.